Benny Animations polskie. Nigdy nie ufajcie facetowi z drabiną, który szuka swojego psa. Pozwólcie, że opowiem wam, jak wyglądało moje spotkanie z gościem od drabiny. Jak tylko ktoś z was gdzieś zobaczy tego faceta, niech od razu dzwoni na psy. I co najważniejsze, nie zbliżajcie się do niego pod żadnym pozorem. Byłem na pierwszej randce z laską z neta, która wciąż mieszkała ze starymi, więc powiedziała, żebym nie podchodził pod drzwi. Czułem, że przypadłem jej do gustu, no więc ślimaczek, dobrej nocki i powiedziałem, że zadzwonię do niej nazajutrz. Wyskoczyła z auta, obejrzała przez ramię i pomachała, zanim weszła do środka. Jak dziunia się odwraca, to znaczy, że jest git. Starając się zbytnio nie podniecać, ale sami wiecie, jak to jest być młodym. Okno mojego auta było uchylone i słyszałem hałasy dochodzące z podwórka Ani. Była pierwsza w nocy. To dziwne, pomyślałem. Z jakiegoś powodu postanowiłem wrócić i sprawdzić to. Coś w środku po raz pierwszy w życiu tak wyraźnie mówiło mi, że nie powinienem tego robić. To jak głaz na wątrobie. Szedłem przez trawnik, nogi miałem jak z waty, serce wyrywało się z piersi, a hałasy stawały się coraz donośniejsze, im bliżej byłem. To były ludzkie odgłosy, tyle mogę powiedzieć. Ale Ania mówiła, że jej starsi chodzą spać, jak skończy się jaka to melodia, bo pracują od szóstej rano, dlatego wcześniej byliśmy cicho, żeby ich nie obudzić. Skręcając za rogiem, spostrzegłem gościa z drewnianą drabiną. Schowałem się za drzewem i patrzyłem, jak podstawia drabinę pod ścianę domu. To właśnie wtedy Ania włączyła światło w swoim pokoju. Ten facet wspinał się centralnie do okna jej sypialni. Stał sobie na górnym szczeblu i podglądał ją. Patrzył, jak się rozbiera. To już przegięcie. Ej ty, co tu się odpiera? Gość nie wyglądał na speszonego. Po prostu zszedł z drabiny i skierował się w moją stronę. Cofnąłem się, nie wiedząc, co począć. Ania wciąż była wewnątrz, nie miała o niczym pojęcia. Byłem kompletnie sam.
O, siema młody, miło cię widzieć. Widziałeś mojego psa?
Uśmiechał się podstępnie. Jego złote plomby lśniły w blasku księżyca. Miał na sobie brudną koszulkę i porwane spodnie, a kiedy mówił nerwowo, pocierał dłońmi.
Wszędzie szukam mojej słodkiej, ślicznej suczki. Nigdzie jej nie ma. To Maltańczyk, mega słodziak. Nie widziałeś jej?
Facet był o głowę wyższy ode mnie, do tego byłem młodszy i nie miałem nic do obrony, więc znów kilka kroków w tył. Nie chciałem, żeby doszło do konfrontacji, ale oto stanęliśmy twarzą w twarz. Żałowałem, że od razu nie wykręciłem sto dwanaście. Nie, nie widziałem twojego pieska, ale tam z pewnością też go nie ma. To dom mojej laski, a ona nie ma żadnego psa. Miałem nadzieję, że połknie haczyk.
Uuu, nie masz kosteczki dla księżniczki? A jak tam z tobą jest, księciuniu? Lubisz pieski?
Znów cofnąłem się o parę kroków. W jego oczach rysowało się szaleństwo. Wyjął nóż i przejechał nim po języku, zostawiając ciągnący się ślad krwi. Pewnie naćpał się dopalaczy czy coś. Postanowiłem wziąć nogi za pas. Wykorzystując dystans, który nas dzielił, wymknąłem się z powrotem do auta i rura. Zadzwoniłem na psy z budki telefonicznej i następnie od razu do Ani. Nikt nie odbierał w jej domu. Policja zjawiła się na miejscu i wyśpiewałem im wszystko. Powiedzieli, że Ani nic nie jest, tyle co strach ją obleciał. Facet zostawił swoją drabinę, która pasowała do opisu podejrzanego, zamieszanego w kilka innych spraw z okolicy. Ten facet notorycznie włamywał się do domu w sąsiedztwie. Zawsze wchodził przez okno na drugim piętrze, a jego ofiarami padały młode blondynki. Kiedy ktoś go przyuważył, to z reguły tłumaczył, że szuka psa. Zabił już dwa razy, przynajmniej tak sądzi policja, ale to, co zrobił swoim ofiarom przed śmiercią, dopiero budzi grozę. Ania zadzwoniła do mnie kilka dni później i powiedziała, że zawdzięcza mi życie, ale nie chce się już dłużej ze mną widywać. Po prostu za każdym razem, kiedy o mnie myślała, przypominała sobie tę noc, to, co mogło ją spotkać. Chciała o wszystkim zapomnieć i żyć dalej. Powiedziałem, że rozumiem, w sumie ciężko się dziwić. Każde z nas poszło w swoją stronę i już myślałem, że to koniec historii. Dopóki nie otrzymałem telefonu zeszłej nocy. Ktoś po drugiej stronie świszczał do słuchawki. Brzmiał jak starzec, ale jakoś dziwnie znajomo. Głos jak przez szmatę. Ciężko było go zrozumieć.
I tak w końcu zawsze dopadam swoją księżniczkę. Ale teraz idę po ciebie, księciuniu.
Kto mówi? Pytałem się, znając już odpowiedź, znając ten głos, nawet po upływie dwudziestu lat.
Szukam pieska. Widziałeś go?
Cyk. Numer zastrzeżony, ale i tak zadzwoniłem na policję spytać, czy są w stanie namierzyć tego czubka. Obiecali, że spróbują. Tego ranka powiedzieli mi, że połączenie przyszło z domu Anny Psikuty, mieszczącym się w sąsiednim White Falls. Mimo iż zmienia nazwisko po tym, jak wyszła za mąż, to ten p*** jakoś zdołał ją odnaleźć. A teraz zamierzał wziąć się za mnie. Benny Animations polskie.